Cześć, ja jestem SmallBigThePlayer, a to jest kolejna seria na moim kanale. Zagrajmy w Brothers: A Tale of Two Sons. Jest to baśniowa gra zręcznościowa od studia Starbreeze i wydaje mi się, że będzie to bardzo ciekawa gra, bo jak trochę o niej poczytałem, to fabułą tej gry jest to, że dwaj bracia przemierzają baśniowy świat w poszukiwaniu lekarstwa dla swojego ojca, chorego ojca. No właśnie, ja tu mam jeszcze Dobra, lecimy, nowa gra. Tak. Tu będzie taki jakby filmik, bo patrzyłem. O, i jeszcze ten taki i czarny ekran jest na dole i na górze, ale tego nie będzie, to po prostu tak tutaj jest, na wstępie. Ale tego zaraz nie będzie, dobra. Okej. <laughs>
Nai. Nai. Anamai. Walahi Nai. Walahi. Ina Albi. Albi.
Nayi! Nayi! Ta! Ata Nayi! Ata!
No i dobra. Właśnie tu widzę Big Brother, Little Brother, Brother, Control i spacja. O, no i tak podwójnie się chodzi, mamy iść właśnie tam. No jak widzieliście na filmiku, to ci chłopcy już stracili matkę w jakimś wypadku na wodzie. No i nie chcą stracić ojca i dlatego będą szukać te lekarstwo. Dobra, ja idę. To chyba jest tam. Bardzo ciekawie się chodzi, jak na przykład puszczę spację. O, <laughs> puściłem akurat dwa klawisze. To strzałkami chodzę tym małym, a WASD tym dużym. No, <laughs> ciekawe bardzo. No i dobra, łapię. No i idę. Tutaj nie tak łatwo. No, dobra. Tak, tak pyka. <laughs> No to dobrze idę, bo tak było na tym filmiku. Droga pokazana. No. <laughs> Ciekawa gra. Fajnie się zapowiada ta gra bardzo. <laughs> Zobaczymy, jak będzie dalej. <laughs> Chociaż trochę powoli chodzą, ale tam. <laughs> Co to jest? Jakoś tak mi pykało coś przed chwilą. Sprawdzę coś. Dobra, złapcie. I tutaj pewno mamy wejść. I jakoś tą wajchę wziąć. O, dobra. Ciągnij. Dobra. Tym. Ten jest silniejszy. O, <laughs> dobrze. Trzeba myśleć w tej grze. Oj, nie. O Jezu! Myślałem, że mi spadnie. No łap. Sam ma iść? O, dobrze. Oj.
Tak mi... Nie wiem. Okej, może jeden niech stoi. A nie, dobra, dwóch biorę. I chyba tu coś. Wszystko kontrolem można zrobić. I spacją. I tyle wystarczy. Okej, tym pobiegnę już tutaj. A tym to tu jest? Tylko jak? Może mam inny pomysł, choć mały, mniejszy. O! Tak, linę właśnie mi zrzucił. <laughs> Fajnie, fajnie. O, i teraz idzie. Ta. Wow, <laughs> ale technologie. <laughs> Dobra, dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze kawałeczek. Okej, już.
Da.
Da.
Ata.
<laughs>
Ia.
Ojej, puściłem go. Dobra, kontrol i spacja. Czyli dziwnie się chodzi. O, co jest? Jakaś babcia. <laughs> Ksiądz! Chyba, <laughs> a nie babcia. No, nie wiem, zobaczy się.
Ia, ia. Kuma.
Mam jakiś filmik? Znaczy takie ten, no.
Na.
Jak z nim? Chyba niedobrze.
Mafi Sadi.
Nie, da się coś zrobić? <laughs> Nie.
Fida Ware. Ada. Tai. Haru Saiki. Oela Tarida. Amaraki Fika. Ladabi. Nale. Omar. Kolosabe. Kiti. Ontolare. Yaki Abadi. Bari. Lo. Mai.
Dobra, wydaje mi się, że dostaliśmy jakąś mapę, czy coś takiego. Jak dotrzeć do tego lekarstwa, czy coś takiego. Dobra, tu nic, tu mogę coś?
Abba.
Najiada.
Tu się nic nie robi. Czyli wyjdę z budynku. No i dobrze. Mogę iść. Tutaj jest to coś, to może na górę się da. Znaczy tutaj. Tak ciężko dwoma... O, tutaj da się iść. Tak ciężko tak dwoma postaciami na raz. Jakiś typo tu stoi. Ojej, zleciałem na dół.
Hey, Nai!
Ja tu za... A ten mi blokuje. Taki jesteś. Okej, czyli tu... O, jest jakiś ten.
Na Mafi Isada.
Iada.
Na Mafi Badina.
Tabi ana Bisayen Nai Mata. Ha?
A, ten mały chyba pływać nie umie. Chyba. Ale nie wiem, nie wiem. O, jak ładnie. A muszę trzymać... Muszę ten klawisz trzymać. Okej. Dobra, czyli tutaj pewno mamy płynąć, tak, tak, płynąć. Ale super! Tutaj? Może da się pójść tutaj i się potem wspiąć, może się da. O! No patrzcie, przybiegł tutaj ten
Da.
gość.
Ata.
Jakiś żartowniś. Okej, drzwi otworzyć nie mogę, a tym? Nie ten klawisz. Dobra, nie mogę nic. A tędy? Ojej, ty chodź ty. O! Dobra, udało się wejść. Oj, nie ten klawisz, myli mi się z tym małym. Dobra. <laughs> Wszedłem. O! Samo skoczyło, fajnie.
Tu raczej nie, chyba na prawo raczej nie mogę się... O, mogę się tego właśnie złapać. Tylko wezmę najpierw tego dużego, bo nim jakoś łatwiej jest. Kurczę, myli mi się. O, no i właśnie, dobrze jest. Papugi latają nawet. Chyba papugi. <laughs> Ale ty mogę się puścić. No i fajnie, fajnie. Co teraz? O, coś jest. Shift teraz. A, jakie sprytne. Kamerę obracać można. No dobrze. Tu mogę iść? Spacja.
Atta.
Okej, co teraz? Na to? O, na to. Nie, myślałem, że będzie się dało.
Atta.
Kamerę obróć mi jakoś. Nie obróci. Dobrze. Tutaj nie idę.
Da. Ja.
Idziemy tutaj. Ajajajajaj, skomplikowane. <laughs> Tak chodzić we dwóch. Dobra, gdzieś mi się jakiś zapis przydał, czy coś takiego, chyba że coś sprawdzę. Chyba samo się zapisuje w jakichś momentach, tylko nie wiem w jakich. Tu dobra, jest. Samo mi idzie na szczęście, nie spadnę. Tamten typo cały czas biega na dole. Co on chce? O, co jest, co jest? Widzicie jaki skubany? A, sprytny. Ja chciałem wskoczyć tam jakoś, a to <laughs> tak się przedostałem. Jakie fajne zwierzaczki. <laughs> Zjedz go, piesku, mój kochany. No fajnie. O, jest mój jest duży, jest duży. Dobra.
Oj, coś mi tutaj. Dobra. I co teraz? Co teraz? No, dobrze ci tak.
Ilala.
A, nawet poklaszczę sobie. <laughs> Dobra, starczy mi, starczy tego dobrego. Nie wiem, którędy iść, czy na górę, czy na dół. Pójdę na górę może najpierw. O, tu mamy kotka. Aż pójdę zobaczyć, co tu tam. Pewno mamy ten most, co tam jest, otworzyć jakoś.
Nibuda? Oh. Oh. Oh.
Dzięki za kotka, ładny bardzo, fajny. Okej. O, jest ten most.
Hey, nai. Hey, hello. Ah.
Ale on go nam oczywiście nie otworzy.
Nai, on.
Czy go stąd jakoś wypłoszyć, czy jakoś tak. Tu na dół zobaczę. Piękne krajobrazy, zgodzę się z wami, ale nie przyszedłem tu oglądać krajobrazów. <laughs> Aj, dobra, czyli musimy jakoś go stąd wygonić chyba. Czy tu mogę jeszcze wskoczyć na górę?
Ata. Da.
Jak kliknę spację, to mi pokazuje, gdzie iść chyba. Tak palcem wskazuje.
Hey, hello.
Może mały? O! <laughs>
Da.
O, teraz coś jest. No, teraz nam otworzy bramę. Fajnie. Nie wiem, gdzie tu są jakieś checkpointy czy coś takiego. O, może teraz. O, teraz raczej coś jest. <laughs> Nadal miasto. No i fajnie. Tylko że tu nic nie ma. Dobra. To lecę dalej. Może tu górę pójdę jednym, a drugim na dół. Tu pogadam sobie z babcią, która się na krześle buja.
Ale ekstra. Fajnie, fajnie. O, teraz tutaj sobie pogadam z tą babcią. O, pozamiatam dla niej, nie ma sprawy, co tam. Już mi się znudziło. <laughs> Okej, teraz sobie tu pogadam. Pogadam z nią w pił. A nie, nie, nie ten klawisz.
Hej, nai!
Biegnij.
Ja.
Ja chcę rzucić. Oj, patrz, jak to się robi.
Tata.
<laughs> Daj piłkę. No nie mogę wtrafić. Wezmę małym, dawaj piłkę, dawaj, da. <gasps> Ale ją rzuciłem.
Hej, nai!
Po prostu. Trzymaj. Idę tutaj jedną postacią, a drugą tutaj. A, to taki skrót, no toż tak. Dobra. Tu nic nie ma, bo jakoś nie widzę. Nie ma nic raczej. Taka długa droga. O, zamknięte.
Ona? Da, da, ja, ja.
No wygonił mnie po prostu. Już pomagam. Okej, otworzyliśmy już prawie bramę. Znaczy no, furtkę. <laughs> No. Ja sobie zejdę tu na dół, bo tam widzę, że na harfie pan gra jakiś. O, tak się chłopie gra. Może tym małym zagram, bo jakby się ze mnie śmiał, ale może nie. <laughs> O, widzicie? Klaszcze. No. Teraz mogę tym coś? Nie, dobra, to tam już trudno. Tutaj da się. O, jak znalazłem przejście takie. Fajnie. A, to jest ten most. Okej, to jest przejście przez ten most. Dobrze. Tutaj widzę gościa, który mi tędy pewno nie przejdzie, bo musi pić napój swój. Chyba że tym małym pogadam jeszcze.
<laughs> Już mogę przejść? Czy nie? Nie, nie mogę. Dobra. Skąd ja szedłem? Stąd, tak? O, to idę tam. A, <laughs> pomyliłem się klawisze znowu. A tu można? Nie, tu raczej nie. Dobrze. Tu jakiś wodospad taki fajny, malutki. Dobrze, jest siano. I jest coś, coś jest. <gasps> Dzik! Co to jest, prosiak? Aha, okej. Czyli pewno chodzi o to, że jedną postacią jakby odciągam tego psa, a drugą biegnę jak najszybciej się da. Ale chwilę, muszę i tak dwoma przebiec. To wskakuj mi tutaj. O. Tak. Fajnie, fajnie. Oj, spadłem! Jest, jest, ja cię już myślałem. Ale ten pies mnie nie zauważył. Jaki... Szybko biegnij, biegnij, biegnij. Yeah. Dobrze. Goni mnie, goni mnie, patrzcie, jak mnie goni. A nie, nie goni. Jakby tam utknął. Mam biec jedną stroną i drugą raczej, tak mi się wydaje. Ja biegnę tym małym. Fajnie bardzo to jest zrobione, nie ma tutaj co gadać. <laughs> Fast, fast, fast! Yeah! Kamerę obrócę. No. <laughs> Będzie... O, już koniec, patrzcie, już koniec. Nie tą postacią, już myślałem, że mi spadnie i będę musiał od nowa coś takiego. Okej. Weź tu, wejdź! Co ty wyprawiasz? Jest! Tak! Ło, współpraca. Tędy, tędy. Dobrze, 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 dobrze. Wodospad! Dobra, żartuję sobie. To idę... A, idzie się do przodu. Ojeju, myli mi się trochę. Tutaj. Spinajcie się, chłopaki. Kwiatek.
No i dobra, tu mi pewno zwyczajnie przeskoczy, tak? Tak, czyli biegnę. <laughs> Tylko biegnę przed siebie, ale fajnie jest bardzo. O, czyli najpierw ten, a potem ten. Dobrze. O. No i fajnie, widzę, że już mam iść tutaj. Ojej. Dobra, ten duży, ten mały już siedzi na górze. Dobrze. Ojeju! O! Już myślałem, że spadnę na sam dół. Okej. Fajnie, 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 fajnie. Co to jest? Króliki! Ale ekstra. To zapewne sobie... Jakiś typ... Chyba miałem tutaj check... A nie, dobra, nie miałem może. Jak tak obracam ekran... Chyba miałem w tym miejscu checkpointa. Tak mi się coś wydaje, bo w prawym górnym rogu jakieś strzałki tak ładowały się. Dobra, tu mogę wejść? Otworzy się brama? No właśnie. <laughs> Dawaj, dobra. A, to mam tak cały czas, nie wiedziałem. Dziękuję za owce, chętnie skorzystam. Wiem, o co chodzi raczej, a może nie. Wrzucę ją na koło. To idzie się tam do góry, czy tam, gdzie te króliki były? Idę na dół na razie zobaczyć. A bo ta owca jest taka ciężka, że Widzicie? Biegnie. Okej, czyli jest fajnie, a tych królików da się zejść? Tylko one mnie nie zjedzą przypadkiem?
Hej, no i!
Nie, to są przyjazne króliczki.
Hej, no i!
Dobra, ale widzę, że tutaj nic nie ma, mogę go wziąć? Nie. Chyba mnie gonią. <laughs> Nie, że to ja. Dobra, to króliki zostawiam w spokoju. No weź mi tu wejdź. Ty tam sobie nie wiem, co robisz. Machaj widłami. Tak, raczej tak. O. Owce wykorzystuję. <laughs> Jestem zły. <laughs> Okej. Dobrze.
Dobra, to idę na górę, które... Tędy. Dobra, dobrze, dobrze, dobrze jest. Stój trochę. Poczekaj na brata. Patrz jak tam biega ten. To chyba jest pies taki ochrony. A może jakiś dzik? Nie no, raczej to jest pies, raczej pies. Jak tam biega, a ja go wykiwałem. <laughs> O, mamy coś, coś mamy. Wow, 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 wow. On płacze? A czemu? Pewnie jest głodny i mnie zje. <laughs> Kurczę, co wy podchodzicie do niego? Ale ma wielki nos. <laughs> Łóżko jakie fajne. Co jest? Odsuń się mały, no właśnie, właśnie. <laughs> Cześć.
Hey, Maru!
Maru, Wenadi, da? Sa?
Da, ja.
Chyba jest przyjazny, chyba jest... A no nie wiem w sumie. Okej. What? On na mnie idzie! <laughs> Dobra, w tym odcinku byłoby to na tyle. Potem z tym... <sighs> Jak to się nazywa? Jak to się nazywa? Potem się z nim pobawimy. <laughs> Będziemy od niego uciekać czy coś takiego. Dobra, a więc w tym odcinku to byłoby na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.